ZumiWideo prezentuje.
Witamy w ekskluzywnym i nowoczesnym Centrum Kongresowo-Szkoleniowym Magellan. Hotel Magellan zapewnia ponad 240 miejsc. To komfortowa baza noclegowa dla uczestników szkoleń i konferencji, jak i miejsce na rodzinny wypoczynek. W restauracji Magellan serwowane są dania kuchni polskiej i światowej. To doskonałe miejsce zarówno na szybki posiłek w przerwie konferencji, jak i wystawny obiad czy uroczysty bankiet. Trzy przestronne i eleganckie sale restauracyjne zapewniają 270 miejsc. W sali bankietowej Oceania odbywają się uroczyste gale, koncerty, wieczory tematyczne oraz spotkania integracyjne. Zaplecze konferencyjne obiektu to 8 klimatyzowanych, profesjonalnie wyposażonych sal mieszczących 1000 osób. Instytut Spa and Wellness to imponująco wyposażony dwupoziomowy kompleks rekreacyjny. W 9 nowoczesnych gabinetach skorzystacie Państwo z kompleksowej oferty zabiegów relaksacyjnych, odnowy biologicznej, hydroterapii i medycyny estetycznej. Druga część kompleksu to basen, jacuzzi, łaźnia parowa i sauna. Zapraszamy w niezwykłą podróż z Magellanem. Tam, gdzie charakter kształtuje styl, komfort łączy się z prestiżem.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.